Kamikadze, tak mówili kamikadze, nie było mocnych.
Dzień dobry wszystkim. Poniedziałek, styczeń dziesiąty. Zima jak cholera, jak widać. Minus jest w tym momencie czternaście, dwunasta po południu. Jesteśmy na starym Kamikadze, jeszcze bardziej samotny jeździec. Ale teraz będziemy nadawać na Kamikadze najsamotniejszy z jeźdźców, ponieważ ten kanał jest na wykończeniu i praktycznie może zniknąć. Więc żeby zostać, że tak powiem, w kontakcie, rzucam tu, póki kanał jeszcze jest, filmik informacyjny, co się dzieje. Więc nadajemy na kanale Kamikadze najsamotniejszy z jeźdźców. Nadajemy już całe święta, od dwóch tygodni. Dużo ludzi, widzę, się nie zorientowało. Przybywa tu subskrybentów, a wszystko się dzieje tam. Tu będzie link też pod filmem do Kamikadze najsamotniejszy z jeźdźców. Tam jest na przykład ostatnio ciekawa rozmowa z Mateuszem, filmik o tym, co się dzieje w kolejnym stanie w U S A, Montanie, czyli że wolność. Są inne jeszcze filmiki i tam, że tak powiem, pozostajemy w stałym, permanentnym kontakcie. I nowych subskrybentów, i tych, którzy się nie zorientowali, proszę nie odsubskrybowywać <laughs> tego kanału na razie, ponieważ nie wiem jeszcze, jaka będzie jego przyszłość. Nie jest to w ogóle zresztą ode mnie zależne. Chodzi o to, żebyśmy byli cały czas w kontakcie, czyli link w opisie. Chciałem nadawać na tym Banbaju, no ale tam na razie nie ma miejsca na, serwe-, na serwerach. Oni szukają tam, żeby tam nadawał Sumliński, żeby tam nadawał Gadowski, żeby tam nadawali inni znane postacie. Zaczynają dopiero i na razie trzeba mieć zgodę. Kanał na kilkaset osób i na ten moment nie interesuje zupełnie, więc no nie mamy, że tak powiem, wyjścia. Bokiem na felach można chodzić w środku miasteczka. Tutaj nie można na razie w ogóle żadnych kontrowersyjnych treści zamieszczać. Wszystko musi być ułożone jak w maglu, praktycznie jak na T V N dwadzieścia cztery. Nie można tutaj mówić nic, no bo to kanał jest na granicy i to on może w ogóle zniknąć w każdej chwili, dlatego nagrywam tutaj taki filmik informacyjny, bo może się okazać, że go nie będzie, a tak jak mówię, widzę codziennie dostaję informacje, że przybywają subskrybenci i pewnie se myślą, co to za debil wrzuca film raz na miesiąc. No a filmy, tak jak mówię, idą cały czas na Kamikadze, w tej chwili najsamotniejszy z jeźdźców. Tutaj dwie sprawy, tak jak tutaj nie wszyscy pewnie wiedzą, a z tamtego kanału wiedzą. W Kanadzie całkowity lockdown, w każdej prowincji inny. U mnie standardowo najlżejszy, no ale lockdown, nie? Lockdown już oczywiście dla ludzi też zafastrygowanych, no bo dla mnie jako niezafastrygowanego lockdown był już od piętnastego września. Nie mogłem wejść do knajpy, nie mogłem wejść do autobusu, nie mogłem wejść do pociągu, nie mogłem Wejść na mecz, do muzeum, do kina i tak dalej. No teraz do mnie dołączyli full zafastrygowani ludzie, nawet wybustowani, nie ma znaczenia. Też widać olbrzymią różnicę między sąsiadami. No jest, tu są tylko dwa kraje, Ameryka i Kanada. I proszę bardzo, na przykładzie meczów N B A, jak to wygląda. Tu mamy Toronto Raptors. Różnica pomiędzy Amerykanami a Kanadyjczykami. Jeden klub z Kanady, puste trybuny kompletnie. O. Pusta hala, a co tam? Jedyną drużynę w N B A z Kanady, a dwadzieścia dziewięć pozostałych jest z Ameryki i w Ameryce wygląda sytuacja tak, nawet szybki przegląd po wczorajszych kanałach. Słaby zespół, to i kibiców niedużo, no ale pół hali jest, dobrowolnie,
So you come down to the final couple of possessions in crunch time. Another one here. See if they can execute. Muscala had a deep catch, and how about that left-handed turnaround with Jokic on him and Muscala.
nie ma dopingu z kasety.
Russell James officiate there.
Houston, Texas. Właśnie.
Double dunk on the follow. I think Tate, they're going to give him the points.
Houston, Texas, słaby zespół obecnie, mało kibiców przychodzi.
So that's eleven three. Rockets have three guys off their bench, three guys off their bench in double figures.
Ale hala otwarta. O, a tu jesteśmy w Dallas, praktycznie pełna hala. Teksas cały czas. Pełna hala praktycznie, a w Kanadzie pusta. <laughs> A to z kolei Portland, też słaba drużyna, ale zero segregacji medycznej, mimo że stan lewacki.
Denied by Zeller as the Blazers go zone. Here's a long jumper from three that's off, and Zeller comes down with the board. Dennis Smith glances into the corner.
Oj, Los Angeles,
Ooh, two big slow-mo steps. Rebound Konchar throws it down on the follow.
lewacki stan, zero segregacji medycznej, a w Kanadzie zero widzów.
Biggest lead of the game for the Grizzlies, forty-eight to forty.
W Ameryce w każdej hali są ludzie, w kilku halach jest segregacja medyczna, nie dokładnie w halach, a w miastach, bo to są decyzje miast i tam gubernatorów jakichś. Na przykład w Minnesocie, tuż za kanadyjską granicą, nie ma segregacji medycznej, mimo że rządzi lewak kompletny. W Los Angeles nie ma segregacji medycznej, mimo że w ogóle to turbo lewaki, no ale nie ma, pełna hala, jak widać. W innych miejscach może hale niewypełnione, bo drużyny słabe, o nic nie walczą już teraz, więc nie ma specjalnego zainteresowania, a w Toronto pustki. Przy dopingu grają chłopaki z kaset, piker krzyczy do pustych krzeseł. Więc no takie atrakcje nas tu czekają. Kanadoli to w ogóle nie dziwi, koszykarze są trochę zdziwieni, no bo tutaj jest jednak, no w Ameryce jest sześćdziesiąt procent wyfastrygowanych ludzi, w Kanadzie dziewięćdziesiąt procent. No ale co to właśnie prowincja Quebec wprowadziła, że rekreacyjną marihuanę w sklepach i alkohol mogą kupować tylko zafastrygowani. I jeszcze bezczelnie mówią, że to jest tym razem, no w sumie chociaż logicznie, ale bezczelnie, aczkolwiek i zarazem nielogicznie, no bo <laughs> kogo to obchodzi, że to jest w trosce o zdrowie niezafastrygowanych ludzi, żeby nie chlali, bo im się układ odpornościowy rozpłaszcza i się powykańczają, poumierają. No i druga sprawa, no to jest jeden z bohaterów naszych czasów, Novak Djokovic, zawodnik z Serbii, najlepszy tenisista świata, aresztowany w zeszłym tygodniu w Australii. No przyjechał chłop, najpierw go zaprosili na turniej do Sydney, no bo się zaczyna za chwilę siedemnastego stycznia Australian Open. Zaprosili go na turniej do Sydney, nie pojechał, powiedział, że jest niezafastrygowany, nie zamierza się fastrygować i nie zamierza grać. Przeszedł świra, nie ma przeciwciała, nie potrzebuje nic więcej, nie będzie się fastrygował. Wypełnił tam jakieś papiery, Australijczycy, jakaś tam komisja medyczna uznała, że to jest wystarczające, że może przyjechać. Przyjechały inni tenisiści, na przykład Czeszka, tam jakaś Korolowa. Ją to w ogóle deportowali od razu na, na tej samej zasadzie. No i politycy komunistyczni nie mogli znieść tego, że tu mieliby zrobić wyjątek dla kogoś, że im to właśnie całkowicie podłamuje system, że jak to, no, że jeden tutaj taki na czarna owca może im całkiem ich ukochany system wiecznych lockdownów, wiecznych atrakcji z tym związanych zakłócić. Więc ta komisja medyczna się zgodziła, że Djokovic przyjechał do Australii. Kiedy przyleciał, zatrzymano go na lotnisku w jakimś izolatorium. Zgodnie z komunistyczną zasadą poprosili go o zaświadczenie. Ma być takie zaświadczenie, że on jest naprawdę zwolniony z fastrygowania się. Niech pan przekaże takie zaświadczenie. <laughs> Mówią, mówię, kojarzy mi się to z Alternatywami cztery, gdzie gość, który spał w kotłowni, miał już dostać mieszkanie, ale go w ostatniej chwili wysiudał towarzysz Winnicki z tego mieszkania, chociaż już nawet je posprzątał, wymył i w ogóle. Powiedziano mu, że musi przedstawić takie zaświadczenie, że mu jest to mieszkanie naprawdę niezbędnie potrzebne. No, takiego zaświadczenia nie był w stanie przedstawić i mieszkania nie dostał. I tutaj no Nowaka przenieśli, on się tam zaczął, jego prawnicy zaczęli zasypywać tych celników pismami, różnymi prawnymi sztuczkami, no i przenieśli Nowaka do takiego azylu, do hotelu, tam sobie siedział w pokoju i czekał na decyzję komuchów. No i dzisiaj rano się zebrał sąd australijski, po siedmiu godzinach obrad Nowaka wypuszczono i jest w tej chwili sobie już w Melbourne na korcie trenuje. Wypuszczono go, co prawda politycy komunistyczni mówią, że się będą od decyzji sądu odwoływać i będą starali się zrobić wszystko, żeby Nowaka deportować mimo wszystko z Australii. Na ulicach wiece i protesty poparcia. Tego się najbardziej komuchy obawiały, że właśnie jeden człowiek, jak to w amerykańskich filmach, jeden człowiek, jedno wydarzenie i może odwrócić losy gry. No nie wiem, czy odwróci, ale fajnie, że się tak dzieje akurat z najlepszym tenisistą świata, że gość jest równie znany, jego ojciec wygłasza wielkie mowy, wielkie hasła, że tak powiem, że tu jest Spartakusem naszych czasów, bohaterem, całe ulice poparciem dla Nowaka Djokovicia.
Zobaczymy, może Australijczycy się wybudzą z tego syfu. Więc komunistyczni politycy mówią, że zrobią wszystko, żeby Nowak nie zagrał w turnieju. Turniej mamy za tydzień, równo się zaczyna w poniedziałek. Zobaczymy, co się do tego czasu wydarzy. Tak czy siak, no dla wielu już Nowak jest, że tak powiem, moralnym zwycięzcą tego turnieju. W ogóle dziewięciokrotnym zwycięzcą Australian Open. Wygrał turniej trzy razy z rzędu, więc broni tytułu. No mimo to chcą, że tak powiem, mistrza pozbawić udziału w turnieju. To jest dziwne, aczkolwiek no to pamiętajmy, to nie robią tego organizatorzy turnieju, bo tam ludzie piszą, że tam marne konkursidło, jak ten Rola i tak dalej. Nie robią tego organizatorzy turnieju, bo nie mają nic do gadania. Oni by z pewnością chcieli, żeby ten Nowak grał, skoro go zaprosili i tam pomagają prawnikom załatwić to wszystko. Chodzi o to, komunistyczne władze Australii nie chcą wyjątku, nie chcą kolorowego gościa w tej chwili, że tak powiem brutalnie, w czarno-białym świecie. No zobaczymy, ja kibicuję, żeby wygrał. Więc to jest taki dzisiaj tutaj krótki filmik informacyjny, jutro będzie normalny filmik na kanale Kamikadze, najsamotniejszy z jeźdźców. Link pod filmem, gdzie jest ten kanał i tego proszę nie odsubskrybowywać na razie. Jak go usuną, no to go usuną, jak nie, to zobaczymy. To może do niego się wróci. Będą blokować ten, to będzie drugi i tak w koło Macieju, więc jestem jak jaszczur skaczący z kanału na kanał. Na Rumble ludzie mówią, że jakoś nie ma wyszukiwania, no ja mam problem z ładowaniem. Zajebiste jest Rumble, pełna wolność i tak dalej, ale do tego trzeba mieć kozak internet, no już to tłumaczyłem. Więc link pod filmem, nadajemy na razie tam przez najbliższe co najmniej dwa miesiące, a może już forever. Bye!